Laureat Nagrody Klubów Gazety Polskiej, prezydent Andrzej Duda. W wyniku głosowania, w którym brało udział prawie czterysta klubów Gazety Polskiej, członkowie klubów uznali, że przyznają nagrodę za rok dwa tysiące piętnasty prezydentowi Polski, którego brawurowa kampania i zwycięstwo osiągnięte w wielkim stylu rozpoczęły zmiany w naszym kraju.
Panie prezydencie, jeszcze parę słów może dla pana.
Szanowny Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, żadne słowa nie opiszą lepiej drogi, jaką przeszedł Pan Prezydent podczas kampanii wyborczej, niż słowa wielkiego indyjskiego polityka Mahatmy Gandhiego, który powiedział: najpierw cię ignorują, potem śmieją się z ciebie, później z tobą walczą, później wygrywasz. Absolwent prawa i administracji Uniwersytetu Jagiellońskiego, doktor nauk prawnych, wiceminister sprawiedliwości w rządzie premiera Jarosława Kaczyńskiego. W styczniu dwa tysiące ósmym roku został mianowany przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego na podsekretarza stanu w Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Pan prezydent, wspominając pracę w kancelarii świętej pamięci prezydenta, prezydenta Lecha Kaczyńskiego, z przekonaniem stwierdza: mąż stanu, bez wątpienia. Jeśli chodzi o politykę, mój mistrz. To pan prezydent Lech Kaczyński uczynił ze mnie polityka państwowca, zaraził mnie swoją wizją państwa, nauczył patrzeć na działalność publiczną jak na służbę ojczyźnie, służbę, która jest wyzwaniem, ciężką pracą, lecz także przynosi dumę.
Szanowny Panie Prezydencie, naszą nagrodę proszę odczytywać jako uhonorowanie ciężkiej pracy, dowód uznania i wdzięczności za Pana wiedzę, odwagę i poświęcenie, za służbę Polsce. Za to wszystko z całego serca dziękujemy. W swoim liście przysłanym na dziesiąty zjazd klubów Gazety Polskiej zawarł Pan, Panie Prezydencie, nasze nadzieje. Napisał Pan wtedy: stoi przed nami wyzwanie odbudowy Rzeczypospolitej, państwa, które ma dawać ochronę słabym i nie bać się silnych. Potrzebna będzie jednak ciężka praca i determinacja. Wiem jednak, że mogę na Państwa liczyć. Tak, panie prezydencie, może pan na nas liczyć.
Czcigodni, wspaniali laureaci nagród dzisiejszych, panie prezesie, panie sędzio, szanowni państwo marszałkowie, szanowni panowie premierzy, panie posłanki, panowie posłowie, senatorowie, szanowni państwo, drodzy przyjaciele. Dziękuję. Jest to naprawdę dla mnie ogromnie wzruszająca chwila, bo po pierwsze, no, jest niezwykłym zaszczytem to, że jestem jednym z trzech laureatów, gdzie dwóch są, dwóch z nich to osoby tak niezwykle zasłużone dla Polski i to od bardzo wielu lat. Nie tak jak ja, stosunkowo krótko. I to jest wielki zaszczyt dla mnie. Ale jeszcze większym zaszczytem jest to, że nagradzaliście Państwo wcześniej pana prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego, który rzeczywiście był moim mistrzem, jeżeli chodzi o politykę. I nawet ciężko jest dzisiaj powiedzieć, jak wiele rzeczy mi wytłumaczył i jak, na jak wiele rzeczy otworzył mi oczy.
I jak wiele dla mojej późniejszej postawy znaczyły te nieco ponad dwa lata spędzone u jego boku w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej. Proszę Państwa, dziękuję też za wspomnienie i pana prezydenta, i tych, którzy wraz z nim odeszli od nas, z nim i z jego małżonką, panią Marią, moich przyjaciół, wielu ludzi, którzy z odwagą przez lata także działali dla Polski. Powiem tak, ja myślę, że nie byłoby tego dnia, radosnego dnia, gdyby nie oni i gdyby nie ich ofiara. Ale Lech Kaczyński powiedział kiedyś w Brzesku, pamiętam, byłem z nim dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dziesiątego roku, że wolność leży w naturze Polaków. I chyba rzeczywiście tak jest. Jesteście w naszym kraju bardzo szczególnym środowiskiem. Bo jeżeli wolność leży w naturze wszystkich Polaków, to żeby człowiek czuł ją prawdziwie, to musi mieć jeszcze jedną niezwykle istotną cechę. Odwagę i umiejętność poświęcenia. I państwo, klubowicze Gazety Polskiej, tą cechę macie. Macie tą cechę, bo przecież się znamy. Spotykaliśmy się w różnych miejscach w kraju, spotykaliśmy się na waszych zlotach. Jesteście wspaniałymi, odważnymi ludźmi. I nieśliście tą wolność przez wszystkie te trudne lata i te najtrudniejsze momenty, najstraszliwsze. Mógłbym powiedzieć, żyłem z wami, cierpiałem i płakałem z wami. Bo tak było. Nieśliście do samego końca i donieśliście do zwycięstwa.
Myślę, że jeżeli, a sądzę, że tak, pan prezydent Lech Kaczyński i nasi przyjaciele patrzą teraz na nas, to są z was naprawdę dumni. Dumni są, że także byli członkami przez tyle lat tego środowiska, które zebrało się dzisiaj na tej sali. Wielkiego środowiska, które nigdy nie zaparło się swoich wartości, które nigdy nie bało się tych wartości głosić, które zawsze wiedziało, co to znaczy wolność. Bo tą wolność miało w sobie bardzo, bardzo, bardzo głęboko, ma i będzie ją miało nadal. Szanowni Państwo, dziękuję za tę nagrodę, dziękuję za nią, zwłaszcza właśnie dlatego, że jest ona dana przez środowisko, przez ludzi, przez Państwa, którzy wspieraliście mnie, byliście blisko mnie, wybraliście mnie w końcu na urząd prezydenta Rzeczypospolitej. A potem wsparliście w wyborach Prawo i Sprawiedliwość po to, żeby w Polsce mogła zaistnieć wreszcie dobra zmiana. I ona się dzieje. Dzieje się w trudach, dzieje się wobec przeciwności, ale się dzieje i będzie się działa. Choć być może przeciwności będą jeszcze większe niż dotychczas. Ale jeżeli damy. Szanowni Państwo, dziękuję Wam za to wsparcie i dla mojego środowiska, i dla mnie, i dla tych wszystkich, z którymi pracowałem. Dziękuję Państwu za to wsparcie i proszę o jeszcze, bo to Wasze wsparcie jest potrzebne. Jest potrzebne cały czas. Bo to jest trudny moment. Trudny moment, w którym ci, którzy zostali odsunięci od władzy, muszą zrozumieć, że zostali oni od, od niej od, odsunięci w sposób demokratyczny i muszą się nauczyć dla tej demokracji szacunku, bo taka była, była wola społeczeństwa. Społeczeństwo chce dobrej zmiany, chce poprawy jakości życia, chce Polski równych szans, chce Polski, w której zwykły obywatel jest szanowany podmiotowo, traktowany podmiotowo i szanowany, a nie tylko ten, który ma znajomości, wpływy czy jakiś tytuł.
Bo mówiąc w dużym skrócie, istota dobrej zmiany właśnie na tym polega. Na tym upodmiotowieniu Polaków, na poprawie jakości ich życia i na tym, żeby budować silne państwo. Wielu się to nie podoba, ale jestem głęboko przekonany, że większość, ta właśnie większość zwykłych ludzi tego oczekuje, a to oni stanowią polskie społeczeństwo. I dlatego, i dlatego, proszę Państwa, będę ze spokojem nadal realizował swoje zobowiązania. I wierzę w to, że współdziałając z rządem, współdziałając z parlamentem, spokojnie tą dobrą zmianę przeprowadzimy. Będzie trochę krzyku, bo interesy są potężne i przyzwyczajone do tego, że można było brać, co się chciało. Ale tak nie funkcjonuje normalne i sprawiedliwe państwo. Normalne i sprawiedliwe państwo jest poukładane. Normalne i sprawiedliwe państwo to państwo, w którym człowiek wie, czego może się spodziewać i gdzie są granice. I takie właśnie państwo chcemy stworzyć. Państwo dla Polaków, a nie dla ludzi, którym się wydaje, że to państwo jest ich. Jeszcze raz dziękując za ten wielki zaszczyt, jeszcze raz gratulując wspaniałym, wielkim laureatom dzisiejszych nagród, chciałem powiedzieć, proszę Państwa, na koniec, że nie wiedziałem, że wystarczy pół roku pojeździć autobusem i można dostać od Was nagrodę. Gdybym wiedział, zrobiłbym to wcześniej.
Szanowni Państwo, zapraszamy na scenę wszystkich naszych laureatów, pana sędziego Bogusława Nizińskiego, pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Bardzo gorąco zapraszamy do wspólnego zdjęcia.
Szanowni Państwo, ja wiem, że to zmuszamy teraz do, do pewnego wysiłku naszych laureatów w tej bardzo, bardzo e, miejscu pełnym ludzi. Ale myślę, że to jest zdjęcie historyczne. E, I zapamiętajmy sobie tą scenę i ten obraz. Zapraszam tutaj. Dajmy szansę naszym fotoreporterom. My się odsuniemy. Można mi otworzyć wtedy, jeśli można.